Kochani, w dzisiejszym filmiku przygotujemy sobie bułki z grzybami. To jest taki pierwszy fast food P R L u, gdzie niczego nie było. Ja jako dziecko pamiętam, że czasami mama mi taką bułkę z pieczarkami wtedy kupowała. Ja akurat tutaj użyłam grzybów leśnych, ale jeżeli nie macie, to ona jakby tradycyjnie jest z pieczarkami. Koniecznie, jeżeli wiecie, gdzie jeszcze takie bułki sprzedają, to dajcie mi znać. Czytałam w internecie, że chyba w Bielsko-Białej jest jeszcze taka właśnie stara budka, wiecie, z P R L u, gdzie te bułki sprzedają. Bardzo chętnie bym jeszcze coś takiego zjadła. No niestety nigdzie, nigdzie tego teraz nie ma. No i wtedy, słuchajcie, w tych latach osiemdziesiątych no to był taki pierwszy polski fast food. Dziś zrobiłam swoje domowe, także jeżeli chcecie zobaczyć oczywiście, jak przygotować, to zapraszam na filmik. Więc potrzebna nam będzie bagietka. Ja tą kupiłam dzisiaj rano, jest, zobaczcie, świeżutka, chrupiąca, naprawdę jest bardzo dobra. I ja z tej bagietki y, zrobię jakby takie dwie bułki nadziewane y, grzybami. Musimy ją przekroić na pół i wydrążyć y, bułkę ze środka. I zobaczcie, i mamy wydrążone dwie połówki bagietki. O to nam właśnie chodziło. Będziemy jeszcze potrzebować jedną większą cebulę, śmietankę trzydzieści procent, no i oczywiście grzyby. Można użyć pieczarek. Ja akurat tutaj mam grzyby leśne, wstępnie już obgotowane. Teraz wystarczy je wrzucić na patelnię. Tutaj, jeżeli chodzi o te grzyby, to są podgrzybki brunatne. Tak jak mówię, jakby tradycyjna bułka jest z pieczarkami, natomiast ja mam duże ilości grzybów leśnych, więc po prostu użyję grzybów leśnych. Bułkę musimy pokroić w drobną kosteczkę. Na rozgrzany olej wrzucamy naszą pokrojoną cebulkę i musimy ją ładnie zeszklić. Zobaczcie, cebulka już się pięknie zeszkliła. Teraz zdejmuję ją z patelni.
Teraz na tą samą patelnię wrzucam grzybki i przesmażam je około piętnastu minut. I do tego dodajemy śmietankę trzydziestoprocentową. Tu nie dodam całego. Zobaczcie, połowę dodałam. I teraz musimy to troszeczkę poddusić, żeby ta y, śmietanka nam zgęstniała i zrobił się taki przepyszny, aromatyczny, wyśmienity sos grzybowy. Ok, farsz już jest idealny. Zdejmujemy patelnię z ognia. Wyjmujemy bułeczki z piekarnika cieplutkie i napełniamy farszem. Przysmak z P R L u można zrobić samemu w domu.